Witajcie telewidzowie z kolejnego dnia w Indiach. Pamiętacie mój wczorajszy test napoju z lodem? Bo niektórzy jak wypiją taki napój z lodem, no to często mają jakieś problemy żołądkowe i takie różne atrakcje. A ja postanowiłem, że to wam pokażę. No i wypiłem dwie szklanki wczoraj na śniadanie i na kolację. No i w sumie czuję się bardzo dobrze, tak jakbym nie pił nic takiego, co niektórym przeszkadza. Mam teraz kawę, wziąłem sobie jedzenie na wynos, idę do pokoju teraz sklejać kolejny film. Słońce świeci, słabo widać. Tak sobie pomyślałem, bo jestem teraz w Indiach, a gdzie takie rzeczy sprawdzić, jak nie w Indiach? Czy nie zrobić takiego testu, tylko bardziej hardkorowego, że cały dzień będę jadł na, na ulicy i to w takich miejscach, gdzie no większość ludzi by nie chciała jeść. No i piłbym też takie napoje właśnie, te co oni piją na ulicy z lodem. No i sprawdzić, jaki jest mój żołądek, czy to naprawdę jest tak, że wszyscy będą chorować, czy to jest taki trochę mit. Byłem właśnie na obiedzie i wracałem do swojego hotelu i poznałem chłopaków tutaj wcześniej. I zobaczcie, przynieśli wódeczkę.
Yeah! Come to India! Na zdrowie!
Na zdrowie!
Na zdrowie.
A, dobra wódka, Pondicherry. Witajcie telewidzowie z kolejnego dnia w Indiach. Ja po spędzeniu kilku dni w Kochi i w Munnar teraz ruszam bardziej na południe Indii. Niedaleko, bo autobusem będę miał jakieś dwie godziny, a teraz czekam na tuk-tuka, który mnie zawiezie na stację. Jednak trochę się z nimi nie dogadałem, myślałem, że oni mi zabukują, ale powiedzieli, że to jest za krótka trasa, żeby dzwonić po tuk-tuka. I po prostu mam wyjść na ulicę i sobie go złapać. No i sprawdzę, czy oszukają białego, bo oni mi powiedzieli, że maksymalnie powinien mnie skasować trzydzieści rupii, to jest jakieś złoty pięćdziesiąt za półtora kilometra trasy. Więc sprawdźmy, czy oszukają białego. Tuk-tuk! Potrzebuję tuk-tuka. Tuk-tuk? O, jedzie jakiś, ale ten jest zajęty. A nie, to nie tuk-tuk. To coś innego. Dwa tuk-tuki już mi uciekły. Nie wiem, czy nie muszę wyjść na jakąś główniejszą ulicę, bo tu jest taka ulica pod wiaduktem. No i tutaj za wiele się nie dzieje. Tam jakiś wolny pojechał. O, kolega ma. A może kolega mnie podwiezie? Zaraz zapytam. Tutaj ci ludzie mi powiedzieli, że mam iść w tamtą stronę. Say again? Poland! Pani mnie wysłała gdzieś w tamtą stronę, że tam mam iść, tam złapię. Choć tutaj się kręcą te tuktuki, ale większość z nich jest pozajmowana. Jest coś, mam. Pan tutaj się zatrzymał, zaraz go podpytam o cenę. Miało być trzydzieści, a powiedział siedemdziesiąt. O, zatrzymał się jeszcze raz. czterdzieści? No dobra, będzie za czterdzieści, ale chciał mnie złapać, bo już odjechał na dwadzieścia metrów. Jedziemy, jedziemy.
Odjechał na dwadzieścia metrów, myślał, że będę za nim biegł. No i się zatrzymał. Czyli miało być trzydzieści złotych pięćdziesiąt, a będzie czterdzieści, czyli dwa złote za półtora kilometra jazdy. Tutaj nawet miejscowi mówią, jak pytasz o cokolwiek, to trzeba się negocjować i to o wszystkie. No wiadomo, na ulicy o jedzenie się nie będziecie negocjować, ale jeżeli chodzi o takie ceny nieustalone, no to ze wszystkim trzeba.
Hello.
No jak to w Indiach, kolega mnie wiezie, ale jeszcze załatwia swoje sprawy.
ഏ
Komuś tutaj tuk-tuk się rozwalił.
ഏ നിങ്ങളെ അന്വേഷിച്ച് വന്നാണ്. ദേ നോക്ക്, ആളെ നോക്ക്, കണ്ടാ? നിങ്ങളുടെ ഫോട്ടോ എടുക്കണ കണ്ടാ?
Co tam się popsuło?
ആ, കുഴപ്പമൊന്നുമില്ല, എടുത്തോ.
<laughs> Panie coś tutaj zbierają na ulicy.
ആ, അച്ഛാ അച്ഛാ, എടുത്തോ എടുത്തോ. ഇതൊക്കെ നല്ല ആത്മീകളാ.
Aha.
ആ
Panie śmieci zbierają.
അതെ.
Tutaj kolejna. Pan mi tłumaczy tutaj w lokalnym języku, ale ja nie rozumiem.
ആ ആ
I to nie jest język Hindu.
Okay okay.
Zapłacone, jedziemy, ale były jaja, bo widziałem, że nie chce mi, nie, nie wyda mi dziesięciu rupii z pięćdziesięciu. Ja mówię, dawaj, dawaj tak pięćdziesiąt, dawaj dziesięć, ja pięćdziesiąt i się wymienimy tak na trzy cztery. I tak zrobiliśmy. Jestem już na stacji, teraz tylko zapytać, który autobus. Myślę, że nie będzie to trudne. Zaraz ktoś mi to powie. Jest tutaj jakaś kasa albo informacja, zaraz się zapytam. Zobaczcie, jakie fajne klamki w autobusach. Kierownik mi powiedział, że za dziesięć minut będzie mój autobus, to idę coś zjeść, bo jeszcze nie jadłem śniadania. Jest jakaś restauracja. Zaraz sprawdzam, co na szybko mogę zjeść. O, są gotowce, ja lubię takie rzeczy, więc biorę. Oczywiście myjemy ręce, bo nie wiadomo w restauracji, czy podają sztućce, czy nie. Mam swoje jedzenie, tutaj mam wołowinę w sosie curry, do tego placek. Pan mi przyniesie jeszcze jeden, bo zamówiłem dwa. Całość wyjdzie jakieś siedem złotych. Znowu flagi partii komunistycznej powiewają. Zjadłem już śniadanie. Wracam do siebie koło autobusu. Przyszedłem po dziesięciu minutach z powrotem na stację, pan mi mówi znowu, ile jeszcze, się pytam, dziesięć minut mówi. Stoję sobie na stacji, przyszedł ten pan kierownik i mówi, idź do tego autobusu. To jest ten autobus, że jedzie w moją stronę. Wsiadam i mam nadzieję, że będą wolne miejsce przy oknie, bo to, wiecie jaka tu jest klimatyzacja? No właśnie taka. O, sporo miejsca. Mam już swoją miejscówkę, ale tutaj na nogi jest tylko tyle miejsca, to powiem wam, że Ryanair przy tym standardzie to pięciogwiazdkowe linie lotnicze. No to my ruszamy, jest trzydzieści jeden stopni dzisiaj, ja się rozpuszczam, zresztą widać po mnie, pot mi z nosa kapie cały czas. osiemdziesiąt cztery rupie za bilet. Pan konduktor mi już wydaje resztę, o jeszcze w maseczce. To wyszło jakieś cztery złote za dwie godziny jazdy, więc mi się wydaje, że dobra cena. Już coś sprzedają w autobusie. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, loteria. No, no. A bardzo popularna jest, popularna jest w Indiach. Jakieś problemy chłopaki robią tutaj temu panu z loterią.
All of my life, I swear I'll spend it loving you. All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings for you, but I don't wanna say goodbye to you. I've got feelings for you. You, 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 you. I've got feelings for you. You, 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 you. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah, yeah. The way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time.
Po dwóch godzinach dojechałem do miejscowości, która nazywa się właśnie tak. <laughs> Sprawdziłem sobie od razu hotele po drodze i do najbliższego mam jakieś trzydzieści pięć minut. Idę zapytać o cenę. E, choć e, nie są drogie hotele, o takie od około czterdziestu, czterdziestu pięćdziesięciu złotych za dobę można znaleźć. W tym mieście jest sporo takich kanałów, też jest jezioro, na którym można popływać. No i takie fajne łódki pływają. Pan mi dał tutaj stare, a ja powiedziałem, że nie chcę takich, że chcę te ciepłe. Znaczy sta-, stare mam na myśli, że nie są ciepłe. O, teraz pan wyciągnie z tego piasku i zaraz będą gotowe do jedzenia.
Mam swoje orzeszki, biorę się za jedzenie. Królestwo smażonych bananów. O, z liśćmi curry. Pan tutaj show robi. Tak wyglądają świeżo usmażone. No i sprzedają na porcję. Jaki piękny pomnik syrenki. Partia komunistyczna w Kerala ma nawet swoje pomniki. Przy okazji po drodze biorę siano. O, jak mi wydało. Wcześniej były zawsze pięćsetki, a teraz też i stówki. Wziąłem gdzieś dziesięć tysięcy, czyli pięćset złotych. I to mi się podoba. dziesięć tysięcy wybrane bez żadnej prowizji. Można nie zarabiać na turystach? Można. Na trasie to z dziesięć kościołów widziałem, ale zobaczcie, jak ten wygląda. Jak jakiś pałac. Teraz z drugiej strony wam go pokażę. Zobaczcie, Portugalczycy mieli rozmach. A tak wygląda na przybliżeniu. Kolega się zatrzymał i pyta się, czy mnie podwieźć. Ja mówię, jasne, dawaj, jedziemy. <laughs> Thank you. Jestem już pod tym hotelem, który wybrałem. Tak on wygląda. Idę zobaczyć, kogoś tutaj spotkać, bo to taki dom bardziej, nie hotel. Pokażę wam teraz pokój, jak wygląda. Taki spory pokój, trochę wali w nim. Telewizor taki rozwalony. Łazienka też taka normalna, ale sprawa wygląda tak, już wam mówię. <laughs> Właściciel mówi, dawaj wchodź do pokoju, pokoje pootwierane, ja przyjadę za dwie godziny, zaraz się dogadamy, posprzątam dopiero pokoje, bo tutaj ktoś mieszkał w tym pokoju. Mówi, u nas tak jest, nie? Bo ja wchodzę, ten pokój taki dość brudny. No i nie wiem, zastanawiam się, bo trochę wali w tym pokoju. Mam też za niewielkie pieniądze dziesięć minut stąd, więc tak się zastanawiam, czy iść dalej. Podjąłem decyzję, że idę dalej, mam jakieś piętnaście minut do następnego, którego znalazłem. Ale będę bliżej plaży. To tak jak u nas kiedyś krzyże na wsiach, tak samo tutaj te pomniki partii komunistycznej. Kolejne skrzyżowanie i kolejny pomnik. Szedłem do innej, ale tutaj po drodze jest jakiś dom. Rezydencja jest napisane, więc idę zapytać o cenę. Pierwsza sprawa to taka, że nie ma wolnych miejsc. Druga to i tak bym tam nie został, bo chciał sto złotych, czyli dwa tysiące rupii, więc jak dla mnie to za dużo. Są tutaj takie fajne resorciki, ale one kosztują, tak jak wam mówiłem. No jest ich kilka. Ale sprawdźmy, jak plaża wygląda. Ktoś tu się relaksuje. Pięknie. Widać, łodzie stoją, rybacy. No. Taki indyjski styl trochę. Idę zostawić plec-, zostawię plecak i porozglądam się. Jestem. Tak wygląda wejście do mojego hotelu, hostelu. Mają takie i takie pokoje. Jaka ładna dekoracja ściany.
O, jest. A ładnie wygląda. Spokojnie. Dobra, idę pytać o cenę. Taka informacja w tym hotelu, że jak macie ochotę na miłość w pokoju, no to lepiej tego nie robić. Muszę zadzwonić do menadżera, bo nikogo tutaj nie ma. Straszny spokój jest. Nie wiem, czy to sezonu nie ma, czy po prostu ludzie tutaj nie przyjeżdżają. Pokażę wam teraz, jak wygląda mój hostel. To jest właściciel. Tu jest takie miejsce do posiedzenia i to jest pokój, w którym będę spał. Zapłaciłem za to piętnaście złotych za nockę. Jest tutaj sześć łóżek. No i wyobraźcie sobie, że ten pokój jest cały dla mnie dzisiaj. Nikt tutaj nie śpi. Zresztą w tym całym hotelu e, nikt nie śpi, bo są jeszcze takie prywatne pokoje u góry. Mm, podwójne. No i tam też nikogo nie ma. Ogarnąłem się trochę w hostelu, a teraz idę coś zjeść na miasto. Spóźniłem się na zachód słońca, ale kolor nieba jeszcze powala. Tu jest jakaś knajpeczka na plaży. Idę sprawdzę, co mają. Idę plażą, bo ponoć tam jest jakaś kolejna restauracja do sprawdzenia. Chłopaki w coś tutaj grają. A, zobaczcie, to jest Chińczyk. Coś podobnego. Każdy ma swoje pandzis.
Punches.
Każdy ma swoje pionki i do bazy, żeby dojść. No trochę inne zasady widać, ale coś podobnego. Jest i restauracja, pięć minut od mojego hotelu. Wchodzę, wygląda fajnie, bardzo lokalnie. O, i smażonego kurczaka mają. A no ja tutaj zostaję. O, no chicken.
Chicken, beef.
Beef gravy.
Yeah, beef curry, chicken fry.
O, wygląda pięknie. Chicken fry. Dobra, ja zostaję. Tutaj jest kuchnia, gdzie szykują te wszystkie pyszności. Hello. Tam będzie parota. Parota.
Tea, tea, tea maker.
Tea, coffee.
Coffee, tea.
Coffee. You have coffee?
Coffee.
Oh, great. Jest menu, ale tylko w lokalnym języku Malayalam, więc e, ja z tego nic nie wyczytam. Tutaj pan siedzi, który zawsze kasuje pieniądze. Powiedział, że mają e, wołowinę bardzo pyszną, tą, którą wam już pokazywałem, więc ja zamawiam ją. Ona kosztuje cztery złote. Do tego placek. Będę zajadał zaraz. Mam już kawę za złotówkę. Powiedziałem panu, żeby mi zrobił bardzo mocną. trzydzieści sekund i wołowina już wylądowała na moim stole. Pan powiedział, że jak przyjdę następnym razem, to mówi, żebym tego spróbował. Curry z tuńczyka. Ponoć najlepsze w tej restauracji. Ja tu idę jeszcze na kolację, a mi szlabany zamknęli. Pociąg jedzie z którejś strony. Zaraz zobaczymy, jak wszyscy grzecznie czekają. W sumie tak zamknięte, że się przejechać nie da. Gdzie ten pociąg? Tam nie widać. O, jednak widać go tam. O, daleko jeszcze. Jest, ale ładnie zapieprza. Teraz pan wyszedł. A, widzicie, przestawił. Pewnie zaraz się otworzą. Czy jeszcze ręcznie musi to zrobić?
Aha, kręcić trzeba. No dobre, dobre, powiem wam. No i długo nie musieli czekać na mnie w restauracji. Po dwóch godzinach jestem z powrotem. Pół godziny do zamknięcia, więc nie wiem, czego mogę się spodziewać jeszcze. Czy coś dostanę? O, są jakieś jajka. Nie, no jeszcze coś tutaj jest. Zaraz spróbuję. Chłopaki mi tutaj nakładają już moje curry. Pan mi je polecił wcześniej, więc spróbuję. No jeszcze. O, gorące, hot. To biorę takie curry i do tego będzie placek parota. Tak wygląda moje rybne curry z tuńczykiem. Tutaj kawał tuńczyka. Ja się biorę za jedzenie. Kolega jeszcze przyniósł mi taką herbatkę, widzicie, czerwona. Pokazywał mi jakieś takie zioła, mówi, że to na trawienie dobra. Za moje rybne curry zapłaciłem trzy pięćdziesiąt, jestem mega najedzony, bo minęło tylko dwie godziny od mojego ostatniego posiłku. Teraz idę do pokoju i pewnie spać, bo jestem zmęczony trochę po tej podróży. Chłopaki jeszcze mnie tutaj wołają do sklepu i mówią do mnie, że tutaj leci film w języku Malayalam.
Movie Malayalam.
Ma Malayalam.
Actor Mohanlal.
Mohammad. No nie znam.
Mohanlal.
I don't know. No właśnie, tutaj też jest dziwna sprawa, zaraz wam powiem.
Okay.
Już wam wspomniałem w którymś odcinku, że tutaj jest dwadzieścia pięć oficjalnych języków, e, jakie używają w Indiach. No i ten w tym stanie Kerala jest Mala, Malayam?
Malayalam.
Malayalam, jakoś tak. No i wyobraźcie sobie, że tutaj w telewizji lecą filmy w ich języku, programy w ich języku. Wyjeżdżacie za, powiedzmy tak jak u nas są województwa, wyjeżdżacie za województwo, jest inny język, już są inni aktorzy z innym językiem i tak cały czas, i tak cały czas. Namaste!
Thank you.
<laughs> I co najlepsze, u nich też, u nich jest też tak, że jak oni chcą siebie, się porozumieć między sobą, a przyjeżdżają z innych stanów, no to muszą rozmawiać w języku angielskim, <laughs> bo nie mają, znaczy mają niby Hindu ten język wspólny, ale ponoć pięćdziesiąt procent osób i tak nie zna tego języka, więc rozmawiają w języku angielskim.
Mummy.
Ja uwielbiam jeszcze te małe banany, są mega słodkie. Yes, can I get uh, four? Pan się pyta, czy nie ma problemu, bo odciął pięć. How much? twenty-five. Sorry, is that twenty? Złoty, złoty dwadzieścia. Ja to mam szczęście, znowu pociąg jedzie. Zasuwają ładnie. Ładnie poszedł. Zaraz zobaczymy, co tutaj kierownik wymyśli znowu. To była dobra akcja, teraz z bliska go nagram. Najpierw coś odblokowuje klucze. Zwrotnica. Klucz z powrotem wyjął. No i teraz bramki podniesie. Też kluczem odblokował. Taka stara maszyna, zobaczcie.
Ani wczoraj, ani przedwczoraj nie pokazałam Wam pokoju. To był nasz nocleg za sto pięćdziesiąt złotych w tym miejscu. I łazieneczka. Takie wystarczające warunki. Nie znajdziecie tego hotelu na Bookingu. Po prostu przyjeżdżaliśmy, zatrzymaliśmy się i zapytaliśmy o cenę. Mają również taras, z którego my wczoraj niestety nie skorzystaliśmy, ale jest do dyspozycji. A teraz już się zebraliśmy i ruszamy dalej. Dzisiaj postaramy się dojechać do Stepancminda. Zobaczymy, <laughs> jak to będzie nam szło.
No bo tu drogi nie są najlepsze i naprawdę małe odcinki zajmują bardzo dużo czasu. Dotarliśmy na punkt widokowy. Jest tutaj mnóstwo takich huśtawek, ale jeśli chcecie się pohuśtać, musicie dać pięć lari za nie. Sporo ludzi jest na tym punkcie widokowym, ale nic dziwnego, bo widoczki naprawdę rewelacyjne. Jest tu sporo straganów, na których można kupić jakieś chusty, nie chusty, pamiątki, kapelusze, kawę, herbatę, no wszystko. Taki po prostu jakby bazarek mały. Ale pięknie. Dojechaliśmy właśnie do kolejnej atrakcji. Idziemy zwiedzać zamek. Jest on oddalony jakieś około pięć minut samochodem od jeziora. Dla samochodów osobowych parking jest płatny trzy lari, wstęp na zamek jest darmowy. Szukaliśmy zejścia na jezioro i nie znaleźliśmy, ale z tego co widzę, to można nawet jakąś łódką tu popływać. A, to pewnie ta droga w dół prowadzi do jeziora. Jak dla mnie punkt warty zobaczenia i zaplanowania trochę więcej czasu <laughs> niż my to zrobiliśmy.
Na trasie zatrzymaliśmy się na kolejny punkt widokowy i chcieliśmy kupić arbuza i powiedzieli nam dziesięć larów, czy lari, <laughs> a po drodze i zaraz powiedzieliśmy, o dużo, dużo, to na pięć od razu. A za pięć to i tak można całego arbuza kupić, a nie ten taki mały kubeczek. Ulala, ten widoczek daje radę. A w oddali jest pomnik przyjaźni rosyjsko-gruzińskiej. No i mamy pomnik z bliska. Krówki! Mu! <laughs> Koleżanki stanęły i co? I nic. Trzeba przypuścić.
One wszystkie oczy mają pozamykane.
Nie, no skąd?
Nie no, ale część.
Ta jedna po tej stronie.
Ale nasrane tutaj, zobacz po lewo jak nasrane jest.
Do, do tego, do kuchni.
Tutaj pierogi z serem i z ziemniakami. Tutaj mamy ojakuri z siaręciną. A tu mamy hinkali z mięsem mieszanym. Ciekawe w tej restauracji było to, że ceny wszystkie w karcie menu były podane bez V A T u, który wynosił osiemnaście procent i był doliczony na koniec rachunku. Za te cztery dania plus herbatę i piwo zapłaciliśmy sto pięćdziesiąt złotych. Dojechaliśmy już do Stepancminda. Teraz pokażę Wam nocleg, jaki udało nam się dorwać za dwieście trzydzieści pięć złotych.
No to naprawdę niezła okazja. Na Bookingu był pięćdziesiąt pięć złotych drożej, no ale nic nie rezerwowaliśmy, tylko jak zwykle podjechaliśmy zapytać o cenę. Najpierw Wam pokażę ogromny taras z takim widokiem. Jest też kuchnia do dyspozycji. Bardzo dobrze wyposażona, jest również pralka. No wszystko jest, co potrzeba. A teraz pokażę Wam, jak wygląda nasz pokój w środku. Znowu mam je-, mamy jeden wspólny pokój, ale to nam całkowicie nie przeszkadza. I tu jest łazienka. No i łazienka też wygląda naprawdę świetnie. Jesteśmy mega zadowoleni z tego noclegu i z chęcią Wam go polecę, bo jest naprawdę cudownie. Jesteśmy w sklepie, w markecie dosyć większym i spójrzcie, jak można tutaj kupić piwo. Spójrzcie, jak przechowują tutaj rybę. Paluszki też jakoś tak wrzucone po prostu w karton luzem, wszystko leży. Jak będziecie w tej miejscowości, polecamy Wam ten market, ponieważ jest tańszy od wszystkich innych. Obok niego jest od razu piekarnia i na świeżo wypiekają chleb. No niestety musimy poczekać dwadzieścia minut, więc wrócimy później. Pan mnie zaprosił do środka i powiedział, że mogę nagrać też w środku, jak to wygląda.
Come on.
Thank you! Wow, jak tu gorąco! Ale wielki piec! No i tu chlebki czekają już do wrzucenia. Cena za jeden chleb to jeden czterdzieści. Hej, koleżanko! Dokąd zmierzasz? No krowy jak w Indiach, święte.